Hej, zapraszam Was dzisiaj na film pod tytułem Perełki z D M-a. Ja kupiłam wszystkie te perełki w D M-ie na Węgrzech w Budapeszcie, ale myślę, że D M ma jednak podobną ofertę we wszystkich krajach, więc dajcie mi też znać, czy być może tutaj są jakieś różnice, że czegoś w Waszym D M-ie na przykład jeszcze nie ma albo już nie ma. I omówimy sobie wszystkie rodzaje produktów do włosów, jakie znalazłam, czyli zaczniemy od szamponów, przejdziemy przez stylizator, wcierki, żeby później trafić do odżywek i masek. No i na koniec powiem Wam trochę o akcesoriach. Wszystkie te produkty są z marki własnej, z Balea albo z jakichś takich, e, jakichś randomów, ale generalnie przede wszystkim jest to marka własna, więc cenowo jest to bardzo przystępnie. Większość kosztuje około siedem złotych. Te maski takie większe, e, kosztują około trzynastu do piętnastu. Wcierka jest chyba najdroższa, bo około trzydziestu pięciu albo nawet troszkę więcej. Akcesoria, no to tam różnie, powiem Wam. Dokładne ceny dam w opisie przy każdym produkcie, ale myślę, że to też nie jest najwyższa półka cenowa, wręcz przeciwnie, no są mega tanie produkty, a zdecydowanie niektóre są ciekawe. No i też nie każdy ma dostęp do innych. Niektórzy mieszkają na przykład w Niemczech i mają tylko D M-a, więc mam nadzieję, że ten film Wam się przyda. Na koniec będzie oczywiście też konkurs. Można będzie wygrać cały zestaw produktów właśnie z drogerii D M, wybrany przeze mnie, taki zestaw perełek. I żeby go wybrać, wygrać, trzeba będzie napisać, który produkt najbardziej Was zainteresował, albo być może, który już testowaliście i na temat którego macie już jakąś opinię pozytywną, czy też negatywną. Bo y, od razu też mówię, ja tych produktów nawet nie będę testować, bo mam za dużo produktów obecnie do używania, a no chcę zużyć te, które mam, więc po prostu mam tylko dla Was zestaw. A później bardzo chętnie przeczytam, jak Wam się sprawdziły te produkty. Zaczynamy od szamponów. Tutaj mam dwie e, propozycje. Balea Sensitive Med. To jest szampon najłagodniejszy, jaki znalazłam w D M-ie. On, mimo tego, że jest najłagodniejszy, i tak ma mocny detergent w składzie, jest to S C S, sodium cocosulfate. Ale y, jako pierwszy jest oczywiście kokoglukozyd, później jest gliceryna i dopiero później jest S C S. I nie znalazłam żadnego, który by nie miał żadnego mocnego detergentu, a ten oprócz tego, że właśnie ten mocny detergent jest w dalszej kolejności, jest tam przed tym gliceryna, uważam, że jest najłagodniejszy ze wszystkich, jakie można tam znaleźć. I uważajcie, żeby nie pomylić z podobnym, ale trochę wyższym, który ma S L E S na drugim miejscu od razu w składzie. Ten Balea Med Ultra Sensitive, moim zdaniem najłagodniejszy, moim zdaniem najbardziej neutralny, no i dodatkowy bonus, nie ma kokamidopropylbetainy w składzie. To jest składnik, który u niektórych powoduje swędzenie skóry głowy. Także ten dla mnie najłagodniejszy. A drugi ciekawy, no to jest Balea Professional. On jest, wydaje mi się, do wrażliwej skóry głowy z łupieżem, z przetłuszczaniem. No jakiś taki, nazwę macie dokładną właśnie w opisie, gdybyście go y, próbowali znaleźć. I tutaj, co mnie zaciekawiło, to to, że na drugim miejscu w składzie jest hydrolizowana skrobia kukurydziana. Jest właśnie woda, ta hydrolizowana skrobia, a później dopiero jest S L E S. Więc również mamy takie potężne złagodzenie, a oprócz tego mam takie mikro podejrzenie, że w odczuciu ten szampon może być trochę jak mydła Agafi cedrowe i miodowe.
Jakieś takie mam przeczucie, mam nadzieję, że właściwe. I no jest owszem tutaj ten mocny detergent, którego nie ma w tamtych mydłach, ale no właśnie ta hydrolizowana skrobia bardzo mnie przekonuje jako taki, e, taka baza łagodząca. Oprócz tego no za wiele tutaj w składzie nie ma, mamy no glicerynę, jest hydrolizowana keratyna, to fajne, bo podbija po prostu objętość proteiny w szamponach, fajna sprawa. Także te dwa szampony myślę, że są najciekawszymi propozycjami z D M-a, jakie znalazłam. Jeżeli znacie łagodny szampon z D M-a, dajcie znać, ja takowego niestety nie znalazłam. Kiedyś były tam szampony doktor Organic, ale akurat przy tej wizycie ich nie zauważyłam w D M-ie węgierskim. Być może doktor Organic jest w D M-ach niemieckich, Balea jest w każdym D M-ie, a już inne marki myślę, że mogą się różnić w zależności od kraju. Kolejny produkt, no to stylizator, bo myślę, że wiele osób może zapomnieć na przykład żelu albo im się akurat skończy, czy zgubią. A tutaj w, w D M-ie mamy z firmy też Balea oczywiście, który jest zgodny z C G. Piszą, że jest super mocny, ja nie wiem, czy jest super mocny, akurat żel sobie zostawiam. Także żelu nie będzie w zestawie, no bo nie wiadomo, kto wygra ten zestaw, czy osoba z prostymi, czy kręconymi włosami. W-, wytestuję na Mateuszu. Zobaczymy, jak trzyma. Obstawiam, że może to być trochę coś w stylu Syossa Men Power Hold. Jest zgodny z C G, teoretycznie bardzo mocny, chociaż tak składowo, no nie wiem, zobaczymy, czy on będzie bardzo mocny. Ciężko jest to stwierdzić, tylko macając opakowanie. Także daj Wam tylko znać, że jest, jest oczywiście za parę złotych dosłownie, więc koszt niski, awaryjnie, myślę, że awaryjnie to spokojnie się sprawdzi. Dalej mamy wcierki. Również dwie znalazłam. Pierwsza, Alpecin z kofeiną. <laughs> Jest to jedyna wcierka, którą kiedyś musiałam oddać i właśnie wcierek też nie będzie w tym zestawie, no bo one są strasznie mocne, więc nie chcę ryzykować, że wygra ktoś, kto dopiero zaczyna, ma wrażliwą skórę głowy i sobie ją zepsuje na przykład przez wygraną u mnie. <laughs> To by było niefajne, więc na tę wcierkę już mam też, że tak powiem, chętnego. Z tego zrobię prezenty. Alpecin ma kofeinę i jest na alkoholu. Drugie miejsce alkohol denat i powiem Wam, że tutaj czuć po prostu taki spiryt level hard. Ja Wam mówię, nie byłam w stanie zużyć tej wcierki z uwagi na to, jak ona strasznie <laughs> waliła po prostu wodą. A działa w niej kofeina, ma oprócz tego cynk, niacynamid, mentol, więc też uważajcie, uczuleniowcy. Ale no wcierki jakieś tam chciałam też wybrać, więc takie są. A druga również alkoholowa, no to jest Balea Men. Balea Men dość ciekawa. Też jest baza woda, alkohol, parę nawilżaczy, gliceryna, pantenol, więc to akurat przynajmniej fajnie łagodzi ten alkohol. I tutaj jest ten, ten, ten Hairy Root bazyliowy, który u nas wydaje mi się, że jakaś firma Elfa Farm? Basil Element, tak, oni też ten składnik mają w swoich kosmetykach. No a tutaj głównie to działa na porost oraz również kofeina. Więc paradoksalnie ja bym powiedziała, że te wcierki są dość podobne w działaniu, tak myślę.
No i ta Balea Men też już słyszałam opinię, że jest hardcorem, że jest po prostu bardzo mocną wcierką i że jest niepolecana dla wrażliwej skóry głowy. Ona ma za to fajny dzióbek, fajny dzióbek, który myślę, że bardzo wygodnie się yy, sprawdzi i że będzie można sobie bardzo precyzyjnie dawkować, a w Alpecinie, no, a, to jest też taki dzióbek. Kiedyś wydaje mi się, że coś to innego było, ale po prostu o, ten zapach jest tragiczny. Nie wiem jak z Baleą, nie będę otwierać, ale no mam nadzieję, że nie jest aż tak straszny jak właśnie Alpecin. Także wcierki, no dwie znalazłam. Jak jesteście na przykład w, na Węgrzech, no to możecie się rozejrzeć za Banfi, ale nie ma gwarancji, że w Rossmannie jest, bo oni raz są w Rossmannie, raz się wycofują z Rossmanna, no bo wiecie, to nie jest taki super deal, żeby mieć rzeczy w Rossmannie z małej firmy, raczej marki własne w Rossmannie królują. Teraz przejdźmy do odżywek i masek i zacznę od proteinówek, bo tutaj mamy hiciora. Ta maska, myślę, że to jest taki must have, że koniecznie kupcie ją, jak będziecie w D M-ie. To jest maska jakaś taka repair, oil repair creme cure, ale nie oleje tu są najważniejsze, tylko właśnie proteiny. Mamy ich całe bogactwo, mamy hydrolizowaną keratynę, mamy hydrolizowaną kukurydzę, soję, pszenicę, no po prostu wszystko, co można chcieć. Dlatego myślę, że ta maska się może sprawdzić u wielu osób, bo mamy i keratynę, i roślinne, i no też nie wydaje mi się, żeby oni tutaj walili strasznie dużo tych protein. No to jest jednak kierowane do masowego odbiorcy, więc nie fajnie, jakby komuś się robiło przeproteinowanie za pierwszym użyciem. Rozumiecie, o co chodzi? Tutaj pewnie jest tego nie za dużo, co nie znaczy, że to jest źle. To znaczy, że być może ta maska sprawdzi się na codzienne użytkowanie u osoby, która lubi proteiny. I jest to moja perełka. Uważam, że ta maska jest najbardziej godna polecenia ze wszystkich kosmetyków, jakie w tym filmie się pojawią, więc najbardziej na nią zwracajcie uwagę. Jakieś tam jeszcze są ekstrakty, ale głównie o tych proteinkach chciałam tu powiedzieć. Proteinóweczka jak się patrzy. Bez oczywiście też silikonów. Masa tutaj kosmetyków jest zgodnych z C G. Balea, Balea chyba wszystkie ma zgodne z C G, czyli bez silikonów, ale zawsze i tak się upewnijcie. Jedyny problem właśnie w Balei, w Alverde, w tych produktach jest to, że one mają alkohol, często wysoko w składzie, izopropyl. Ja wybierałam tu do perek, perełek te, które mają izopropyl jak najniżej lub wcale w składzie i tutaj na przykład nie ma w składzie, ale w niektórych, na przykład być może w kolejnej, no w tej akurat też nie ma, widzicie, bo ja tak wybierałam, żeby nie było właśnie, ale uważajcie na to, sprawdzajcie, czy tam ten izopropyl, czy alkohol z gwiazdką, no to jest po prostu alkohol jakiś tam wytworzony z roślin, żeby jednak no, unikać tych kosmetyków, bo one u większości osób spowodują, jeżeli będziecie długo ich używać, no to takie wysuszenie z opóźnionym zapłonem, ale bardzo długotrwałe, z którego ciężko wyjść. Także te, które polecam, myślę, że bezpieczeństwo tutaj jest zachowane. No i oprócz tej maski znalazłam też odżywkę Collagen Power.
Z też Balei. No i ona oczywiście, jak nazwa wskazuje sama, ma tutaj kolagen, tylko że ten kolagen, on jest tak troszeczkę dalej, bo wcześniej jest na przykład kaolin, glinka kaolinowa, więc to cudownie może zadziałać na objętość, może się sprawdzić u niskoporów, które potrzebują objętości, przy cienkich włosach, które potrzebują objętości. Jest też hydrolizowana keratyna, więc no uważam, że jest to też bardzo ciekawa odżywka proteinowa. I trzecia odżywka proteinowa, jedyna z silikonami i ona tak się ledwo tu załapała. To jest taka jakaś jednorazówka z marki Langhaarmädchen, przepraszam za mój niemiecki, ale tutaj mamy jakąś, jak, jakąś, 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 jakąś tam nie, długowłosą dziewczynę, chyba to znaczy nawet to. Translator w oczach, mi się tu musiał, musiał załączyć. A mamy olej kokosowy, olej buriti, mamy silikony i mamy roślinne proteinki. Ale generalnie skład jest fajny, tylko inne kosmetyki z tej firmy nie były już takie fajne. Więc ja Wam mówię, pokazuję Wam perełki, ale reszta, których nie wybrałam, ja tam spędziłam chyba z godzinę w tym D M-ie, czytając każdy skład. <laughs> Znacie ten styl, myślę, że jak już tutaj we włosing jesteście wciągnięci, to też tak macie. I po prostu wybierałam te, które miały najfajniejsze składy. Także inne produkty z tego, które były nie w jednorazówkach, nie były już takie fajne, chyba tam alkohol był wysoko i to mnie odstraszyło. Więc to są takie trzy proteinóweczki klasa, z czego jedna silikonowa. Z humektantowych odżywek mam dla Was jedną propozycję, albo dwie. Dwie propozycje humektantowe mam dla Was. Pierwsza, Balea, i to wydaje mi się, że jest brzoskwinka, mm, taka też jednorazówka, maska jednorazowa. Problem z tymi baleami owocowymi był taki, że właśnie wszystkie miały izopropyl alkohol wysoko w składzie, a tutaj tego izopropylu nie ma w ogóle. Za to na drugim miejscu jest gliceryna. Później z takich aktywnych, ciekawszych jest właśnie pantenol, dlatego ją biorę jako typowo humektantowa, nie ma tu też żadnych olejów. Także humektancik w saszetce, ewentualnie pod olej może Wam się też przydać. A drugie, bardzo ciekawe, bardzo mi przypomina to w ogóle Garniery z szaty graficznej. Nie wiem, czy to oni tak specjalnie zrobili, czy o co tutaj chodzi. Ale jest to typowy też humektant, chociaż sugerowanie jest, że to jest bardzo olejowa jakaś odżywka makadamia. W składzie tutaj mamy woda, cetearyl alkohol, gliceryna, betaina, pantenol, niacynamid, no po prostu galeria humektantów. Także przede wszystkim jest to odżywka humektantowa, ale nie wykluczam, że też fajnie Wam może wygładzić, bo betaina na przykład fajnie wygładza. A z emolientów, i dość ciekawa sprawa, znalazłam z Glowing Moments, to jest w ogóle nowiutka seria z Balei, najnowsza była w całym takim oddzielnym, wiecie, stojaczku, że wow, nowości. Tutaj specjalny taki element to jest olej marula, marula, tak, bo buriti to gdzieś już się tam przewinął, a tutaj mamy marula i mamy bardzo podobny skład, wiecie co, jak L-Biotika, te trzy oleje, tylko że to jest ten olej Marula, więc, więc fajny na przykład dla średnioporów. Mamy Quaternium osiemdziesiąt siedem, które fajnie się pieni, wygładza i jest świetną odżywką. Ta odżywka, ja myślę, że się nada świetnie do mycia. Właśnie to Quaternium osiemdziesiąt siedem fajnie myje. Oprócz tego w zasadzie jest mało, mało składników. Jest no właśnie ten olej tylko i ja traktuję tą odżywkę jako właśnie taki czysty emolient dla też dziewczyn z kręconymi włosami. Można spróbować jako B S dać, ale dosłownie odrobinkę, żeby Wam za bardzo to nie rozmiękczyło włosów, bo wydaje mi się, że to jest taka dość mocno zmiękczająca włosy odżywka. Do wczesywania też się nada. Z tej serii była też maska. Tylko że maska była taka mniejsza. Uznałam, że no może bardziej się opłaca z odżywką tutaj po- polecieć. Ale maska też miała ok skład. W ogóle wszystkie kosmetyki z tej serii najnowszej Glowing Moments były ciekawe dla mnie. Oprócz szamponów oczywiście, bo te szampony takie średniaki zawsze. Ale ta odżywka jak najbardziej, typowy emolient. I powiem Wam, że to już jest wszystko z kosmetycznej sekcji. Jeszcze mam dla Was akcesoria. D M ma własną też markę mm, akcesoriów do włosów i to jest ten Ebelin. I ja tutaj sobie wybrałam dwie gumki do włosów, taki set malutkich i było bardzo dużo, ale faktycznie je zużyłam <laughs> już i gdzieś tam mam indziej. No i takie grube gumki, wiecie, cięte po prostu z jednego kawałka materiału, bez łączeń, bo to jest najważniejsze. No i to kosztuje tak, jak wiecie, rossmannowskie te akcesoria, więc też nie ma żadnego problemu. Powiem Wam jeszcze, że są paddle brushe z tego Ebelina, więc też można sobie tam szczotkę spokojnie kupić. Mają chyba nawet też jakieś z włosia, no wiecie, standardzik, ale gumki do włosów Wam chciałam pokazać, że są bardzo fajne. Zostawiam je sobie, bo akurat wtedy miałam niedobór gumek do włosów, więc tak wyszło fajnie, że się znalazły. Także to już jest wszystko, co fajnego znalazłam w D M-ie. Pamiętajcie o zasadach konkursu, czyli dajcie znać, co Wam się najbardziej spodobało, co Was najbardziej zaciekawiło z tych kosmetyków, które pokazałam, a wygrać można będzie ten oto zestaw. Ewentualnie, jeżeli coś testowaliście, to recenzja też się będzie liczyła do konkursu, bez obaw. I bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Zrobię jeszcze z tego jakiś taki wpisik, post, żeby te wszystkie składy były też podane w jednym miejscu, także w opisie znajdziecie wszystkie tego typu informacje. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!